Witamy Państwa ponownie. Motocykl kojarzy się przynajmniej z dwoma sprzecznymi obrazami: wolnością na otwartej drodze i zniewoleniem przez gangi motocyklowe. Szukając sensu życia, bohater naszej dzisiejszej historii doświadczył obu tych rzeczywistości. Jego poszukiwania zakończyły się, gdy jego umysł, serce i całe życie zostały wyzwolone. By poprzez prawdziwe historie z życia przekazać Ci dobrą nowinę, przedstawiamy Wyzwolonego, audycję realizowaną w Chicago przez Pacific Garden Mission. Trudno jest być bezdomnym w ciągu dnia, ale noc niesie dodatkowe cierpienia, chłód, samotność i strach. Właśnie dlatego Pacific Garden Mission ponad sto lat temu otworzyła swoje drzwi, które od tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku nigdy się nie zamknęły. Ludzie z ulic Chicago przychodzą do Old Lighthouse, gdzie mogą dostać jedzenie, odzież i bezpieczne miejsce na noc, czyli to, co dla większości z nas jest zupełnie oczywiste. Misja zapewnia to wszystko bezpłatnie, nawet opiekę medyczną i dentystyczną, jeśli zachodzi taka potrzeba. Daje bezdomnym czas i miejsce, by uporządkowali swoje życie. Pomagają im w tym doradcy, dzieląc się prawdą, która wyzwala. Wielu bezdomnych opuszcza misję, otrzymawszy już nowe życie i już nigdy nie wraca do ciemności. Prorok Izajasz napisał w swojej księdze, rozdział dziewiąty, werset pierwszy. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką, nad mieszkańcami kraju mroku zabłysło światło. Do rozgłośni radiowych na całym świecie. Jest to audycja numer dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt osiem z serii Wyzwolony. Audycja, która da ci do myślenia.
Cicho, Clarence, nie hałasuj. Jak mama i tata nas usłyszą, to nam się dostanie. Zostaw okno otwarte, żebyśmy mogli wejść z powrotem.
Idź pierwszy.
Nie bój się, to łatwe. No, chodź. Chwyć się rynny i zjeżdżaj na dół. No, dobra, biegniemy. Zaraz będzie północ.
Ale ciemno. Wcale się nie boję, a ty, Leo?
Też nie. Nikogo tu teraz nie ma.
Chłopaki, tutaj!
Gdzie idziemy?
Na kamping Gospel. Tam teraz nikogo nie ma. Będzie ubaw.
Ale ciemno.
No i dobrze, nikt nas nie zobaczy. No co, chłopaki? Niezła zabawa. No chodźcie, przywalcie w jakieś okno.
Co z tobą, Clarence? Masz stracha?
Nie, ale to jest złe. Nie chcę wybijać szyb.
Bohater naszej historii miał zaledwie pięć lat, kiedy z odwagą przeciwstawił się chłopcu prawie dwa razy starszemu i oparł się złu. Był najmłodszy z piątki dzieci na farmie położonej w środkowej części stanu Nowy Jork. Urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Pozwolimy mu przedstawić konsekwencje tej decyzji i opowiedzieć o tym, jak pomimo swej odwagi popadł w zniewolenie. Oto prawdziwa historia Clarence'a Heflina już teraz w audycji Wyzwolony.
Tej nocy szybko wróciłem do domu, porynnie wspiąłem się na dach i wskoczyłem przez okno prosto do łóżka. Myślałem, że wszystko jest w porządku, ale następnego dnia do szkoły przyszedł olbrzymi policjant. Wszedł do naszej zerówki i zaprowadził mnie do biura dyrektora.
Clarence, wczoraj w nocy poszliście we trzech na kemping Gospel, prawda? I ktoś wybił kilka szyb. Mam rację?
Tak.
No więc Floydy twierdzi, że nie wybił żadnego okna. Twój brat Leo miał wybić czternaście, a ty siedem. Leo mówi, że on wybił siedem okien, Floydy czternaście, a ty żadnego. Porozmawiajcie o tym i powiedzcie nam, jak było naprawdę.
Floydy, lepiej się przyznaj, bo dostaniesz taki wycisk.
Tak, Floydy, powiedz prawdę.
Dobra, powiem. Leo powiedział prawdę. Ja wybiłem czternaście okien, a on siedem. Clarence nie wybił ani jednego.
Clarence, chodź do mojego gabinetu. No, synu, masz szczęście. Możesz wrócić do klasy. Ale twój brat i Floydy pójdą na przesłuchanie, a pracownicy socjalni odwiedzą wasz dom. Już dzwonię do waszych rodziców. Nigdy nie zapomnij, jak się mówi nie.
Szkoda, że nie potraktowałem poważnie tych słów. Mama i ojciec zawsze zabierali nas w niedzielę do kościoła. Leo i ja nawet aktywnie uczestniczyliśmy w nabożeństwie, ale nie nauczyłem się tego, czego powinienem. Przeciwnie, byłem coraz bardziej zbuntowany. W pierwszej klasie kopnąłem nauczyciela w nogę, w drugiej uderzyłem nauczyciela w brzuch, a w trzeciej zepchnąłem ze schodów. Z każdym rokiem moje zachowanie się pogarszało. Kiedy miałem dwanaście lat, rodzice zostali wezwani do szpitala na oddział intensywnej terapii.
Clarence, co się stało? Lekarz mówił, że prawie cię straciliśmy.
Mm, wypiliśmy z kolegą coś okropnego.
Lekarz mówił, że musieli ci zrobić płukanie żołądka.
Co takiego wypiliście?
Jakiś taki alkohol, który mój kolega gdzieś znalazł, miał jakiś dziwny smak.
Bóg jeden wie, co to było. Może jakiś narkotyk?
A, pamiętam, że chciałem pocałować nauczycielkę od matematyki. I pamiętam, że siedziałem na korytarzu przed klasą.
Clarence!
Głowa leciała mi na boki i ciągle uderzałem nią o ścianę. To wszystko, co pamiętam.
Gdzie jest butelka? Będziemy mogli ją sprawdzić.
No, jak już była pusta, rozwaliliśmy ją o ścianę.
Mogłeś umrzeć, synu. Mam nadzieję, że czegoś cię to nauczy. Trzymaj się z daleka od takich rzeczy.
Po raz kolejny nie posłuchałem rodziców. Zacząłem palić marihuanę, a szkoła stawała się coraz większą przeszkodą na drodze do tego, co chciałem osiągnąć. W końcu dyrektor wezwał mnie i moich rodziców na rozmowę.
Nie muszę państwu mówić, że Clarence niezbyt dobrze radzi sobie w szkole. Ma prawie tyle samo nieobecności, co dni, w których był obecnym. Chodzi na dodatkowe lekcje czytania, ale nie przykłada się. Chyba do końca szkoły nie nauczy się czytać.
Co możemy zrobić? Rozmawialiśmy z nim, próbowaliśmy już wszystkiego, co przyszło nam do głowy.
Postaramy się skierować go na jakiś kurs przysposabiający do zawodu, tak szybko, jak to będzie możliwe. Co o tym myślisz, Clarence?
Zawsze chciałem pracować gdzieś na farmie. Komu potrzebna do tego szkoła? W wieku czternastu lat przerwałem naukę i zacząłem pracować na farmie. Wiedziałem jednak, że w życiu musi być coś więcej niż praca. W tym okresie zamieszkali z nami dziadkowie. Wydawało mi się, że dla nich życie to też coś więcej niż praca. Robili coś, co naprawdę mnie zastanawiało.
Powiedziałeś babci i dziadkowi, że kolacja jest już gotowa?
Nie, nie wchodziłem do ich pokoju, bo słyszałem, że się modlą. Dlaczego oni to robią? To bez sensu.
A co złego jest w modlitwie?
To jest tak, jakby Bóg był z nimi w pokoju i oni mówią mu o każdym z nas po imieniu. Nie chcę tam wchodzić.
Mm, no to pomóż mi przygotować stół.
Ona nie jest moją prawdziwą babcią. Mam rację?
Ale mogłaby być. Jest siostrą twojej babci. Lekarz powiedział mojej mamie, kiedy była ze mną w ciąży, że tylko jedna z nas może przeżyć. Mama wybrała moje życie. Kiedy się urodziłam, wzięła mnie jeszcze na ręce i zanim umarła, dała mi imię.
A wychowywała mnie jej siostra.
To niesamowite. Poświęcić swoje życie w taki sposób.
Twoja babcia też wiele poświęciła, żeby mnie wychować. Dlatego staram się być dla nich dobra. Więc idź teraz na górę, delikatnie zapukaj i powiedz, że kolacja na stole.
Zanim skończyłem szesnaście lat, a mój brat Leo dziewiętnaście, wypróbowaliśmy już wszystkie dostępne narkotyki. Haszysz, grzybki, koka, L S D i nieustannie szukaliśmy coraz większego odlotu.
Świetna jest ta trawka.
Ta, wyjątkowy odlot.
Jestem na takim haju, że hej, <laughs> aż przykro wracać do rzeczywistości.
Może powinniśmy przestać pracować z ojcem na farmie i przez cały czas dawać sobie w żyłę.
To by dopiero było cudne życie.
Ojciec i tak zamierza sprzedać farmę i przenieść się na Florydę.
Powinien przejść na emeryturę. Jest coraz słabszy i nic ciężkiego nie może już dźwigać.
Ale by nas pogonił, jakbyśmy nie wrócili wieczorem do domu i nie wydoili krów i tak dalej, i dalej.
No bo też powinien zafundować sobie odlot. <laughs> Możesz go sobie wyobrazić na haju? Ale byłby widok.
Zapalmy jeszcze jednego skręta, nie chce mi się wracać. Wkrótce rodzice mieli nas już dosyć. Sprzedali farmę i przenieśli się na Florydę. Nasze życie stało się jedną wielką imprezą. Razem z trzema czy czterema kumplami wynajęliśmy dom. Ja zacząłem sprzedawać narkotyki. Wszyscy mieliśmy motocykle, parkowaliśmy je w kuchni i w pokoju. Właśnie wtedy otrzymałem ksywę Słoma z powodu moich długich, jasnych włosów.
Słoma, co się stało z twoją dziewczyną?
Rzuciłem ją.
E, był jakiś koncert? Za każdym razem, jak wracasz z koncertu rockowego, rzucasz kolejną dziewczynę.
Po prostu chcę być wolny. Nie lubię, jak ktoś się na mnie wiesza.
Gdzie jest twój brat? Był tu przed chwilą.
Poszedł po części do mojej maszyny. O, już wraca.
Trzymaj, słoma. <clears throat> Niełatwo było to znaleźć.
Dzięki, Brejdak. Dam ci za to trochę towaru, jak będę miał. O, tu jest próbka.
Ty skończysz kiedyś remont tego Harley'a? Grzebiesz się z nim chyba ze trzy lata.
Jest jeszcze trochę roboty przy silniku, a jak skończę, ruszamy w drogę. Dobrze mówię, Brejdak?
Tak.
To będzie pełnia życia. Musi być coś więcej niż tylko to.
Ty chyba zwariowałeś, Słoma. A co może być lepszego niż imprezy, maszyny i kobiety?
Nie wiem, ale się dowiem. Hard rock i narkotyki panowały nad moim życiem. Byłem na każdym większym koncercie rockowym, jaki kiedykolwiek się odbył. Po każdym z nich przez kilka tygodni byłem bardzo zły, jak gdybym nie miał żadnych uczuć. Mogłem bezlitośnie ranić wszystkich wokół. W tym czasie, w wynajętym przez nas domu, mieszkało już dziesięciu chłopaków, wszyscy z motorami. Kiedy miałem osiemnaście lat, ja, mój brat i dwóch kolegów postanowiliśmy pojechać na zachód i odnaleźć wolność, o której czytaliśmy w pismach motorowych.
Słoma, co się grzebiesz? Już dawno miałeś być gotowy.
Uspokój swojego konia, Buzzard! Znaleźliśmy dwie działki L S D.
Ale jest nas czterech.
Losujemy, panowie, gotowi? No, to ja mam z głowy. Twoja kolej, Buzzard.
Znowu na mnie nie trafiło.
Wygląda na to, że Felix i ja jesteśmy tymi szczęśliwcami.
No, to lecimy!
Wolności, oto nadchodzę!
Nigdy już tu nie wrócę. Ostra jazda, szybka śmierć! Jeździliśmy od stanu do stanu, spaliśmy na polach lub parkingach, wszędzie gdziekolwiek można było rozbić namiot albo rozwinąć śpiwór. Na miesiąc zatrzymaliśmy się w Colorado, stawiając namioty pośród gór albo odwiedzając przyjaciół. Właśnie wtedy odkryliśmy, że nie wszyscy rockersi są tacy jak my.
Czy, Słoma, możesz załatwić więcej tego L S D? To niezły towar.
Spróbuję. Dlaczego sprzedałeś towar Barheadowi? Trzeba go było zatrzymać dla nas.
Musisz pokazać, że jesteśmy braćmi, wiesz? Jak rocker z rockersem. Barhead! Co się stało?
Wykiwałeś mnie.
Co ty bredzisz? Dałem ci dokładnie to, za co zapłaciłeś.
Jeździłem już z banitami, poganami i aniołami, ze wszystkimi. Zabiję cię tak jak innych, jak w tej chwili nie dostanę więcej.
Nie sprzeczaj się z nim, góra, daj mu to, co chce.
Masz.
Zapamiętam to sobie.
A myślałem, że rockersi są jedną rodziną.
Powiedzmy, Kain i Abel to też była rodzina. Rozczarowanie mitem rockersa rozpleniło się po naszej grupie jak wirus. Inne gangi miały broń, której bezmyślnie używały. Ukradliby innemu rockersowi motocykl, gdyby nie był ostrożny. Pewnego wieczoru kupiliśmy trochę narkotyków od faceta, który chciał nas zabrać na przejażdżkę po górach swoim nowym samochodem. Po dwudziestu kilometrach jazdy mój brat nagle zaczął coś podejrzewać i nalegał, żebyśmy wracali tam, gdzie zostawiliśmy motory.
No, są na szczęście, ale wcale bym się nie zdziwił, gdyby zniknęły.
Temu facetowi coś za bardzo zależało, żebyśmy zostawili maszyny na jego podwórku, nawet ich nie zamykając, a potem dali się wozić po górach.
Chciał nas wykiwać. Zorientowałem się, jak się zatrzymał, żeby zadzwonić.
Nikomu nie można ufać. W każdym razie nie temu, kto dostarcza ci prochy.
A, stracilibyśmy maszyny tak jak nasi znajomi.
Wiesz co? Wracajmy do domu.
W porządku, Słoma. Może to nie jest głupi pomysł.
Mam już tego dość. Nie takiego życia się spodziewałem. Myślałem, że będziemy wolni, a nie jesteśmy. Po prostu zamieniamy jedno więzienie na inne.
Nie łam się. Jeszcze jest wiele rzeczy, których nie widzieliśmy.
Już dosyć się napatrzyłem. Wracamy z Felixem do domu. Poza tym spłukaliśmy się co do centa.
Nigdy nie myślałem, że tak spękasz.
Ja też nigdy nie myślałem, że takie będzie to życie. Nienawidzę go!
Ale po powrocie do Nowego Jorku też nie byłem szczęśliwy. Mój brat i Bazard wrócili do domu zaraz po nas. Leo i ja pojechaliśmy więc na Florydę, żeby przeczekać zimę. W Atlancie złapała nas straszna ulewa. Zatrzymaliśmy się w pralni publicznej. Wysuszyliśmy ubrania i zasnęliśmy ze zmęczenia. Obudziłem się, mając przy głowie spluwę policjanta.
Z jakiego jesteście gangu?
Z żadnego. Jedziemy z bratem na Florydę. Przemokliśmy i wpadliśmy tu, żeby się wysuszyć.
Jakiś rocker z wczorajszej nocy zabił mojego partnera. Powinienem was zamknąć. Ale powiedzmy, że wam wierzę. Wskakujcie na swoje motory i jazda z tego stanu.
Policjant jechał za nami aż do granic Florydy. Do domu rodziców przyjechaliśmy na haju, o czym mogli się przekonać, patrząc nam w oczy. Widzieliśmy ich niepokój. Znaleźliśmy pracę na dwóch różnych farmach oddalonych od siebie o godzinę drogi. Nie mogliśmy więc zbyt często się widywać. Pewnego dnia postanowiłem odwiedzić brata.
Miło cię widzieć, Słoma.
Ściąłeś włosy, góra! Co się stało? Zrobiłeś się na farmera?
Nie, jestem chrześcijaninem. Zacząłem czytać Biblię. Bóg zmienił moje życie.
Nie wierzę.
Ale to prawda. Jest tu paru chłopaków, którzy co niedzielę chodzą do kościoła. Namawiali mnie, żebym chodził z nimi. W końcu poszedłem. Zacząłem czytać Biblię i, i pewnego wieczoru, kiedy doiłem krowy, powiedziałem do siebie: Jezu, mam już dość takiego życia. Prosiłem Go o przebaczenie i o, o to, żeby stał się moim Zbawicielem. Mówię szczerze, Słoma. W tym samym momencie poczułem w sercu ogromną zmianę. Wiedziałem, że narodziłem się na nowo.
<laughs> W życiu bym nie pomyślał, że mój brat powie coś takiego.
Słoma, ty też potrzebujesz zostać prawdziwym chrześcijaninem. Jesteś grzesznikiem. Bóg mówi, że wszyscy jesteśmy grzesznikami. A gdybyś nagle umarł, bez Chrystusa skończysz w piekle.
Zawsze wierzyłem w Boga. Nie jestem grzesznikiem. Nikogo nie zabiłem, więc czemu Bóg miałby mnie wsadzać do piekła?
Słoma, tu chodzi o coś więcej. Gdybyś naprawdę wierzył w Boga, byłbyś inny. Byłbyś taki jak Jezus, bo On wykupił cię za cenę swojej krwi, umierając na krzyżu za twój grzech.
Zamknij się i nigdy więcej nie praw mi takich kazań. Nie chcę o tym słyszeć. Nie jestem grzesznikiem!
Jesteś, Słoma, jesteś! Ale moc Boga jest silniejsza od mocy szatana.
Przez następne pół roku w moje życie wdzierało się światło, tak jakby Bóg usłyszał mnie i zaczął pokazywać owoce mojego grzechu we wszystkim, co robiłem. Byłem bardzo przybity. Potrzebowałem jakiejś zmiany. Razem z bratem postanowiliśmy zaoszczędzić trochę pieniędzy i kupić własną farmę i prowadzić ją jako wspólnicy. Wiosną tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku udało nam się kupić dziewięćdziesięciohektarową farmę w środkowej części stanu Nowy Jork. Przestałem pić, ale narkotyki wciąż były moim wielkim problemem.
Słoma, możesz się wziąć do roboty?
Miałem w nocy ciężką przeprawę. Spróbowałem diabelskiego trójkąta. Wziąłem tylko pół działki, ale człowieku, nigdy więcej tego nie wezmę. Co za świństwo, Leo.
Co się stało?
Zacząłem mieć jakieś omamy, więc wróciłem do domu. A potem poczułem jakąś mroczną obecność. Nigdy nic takiego mi się nie zdarzyło. Widziałem diabły, męczyły mnie, chciały mi odebrać duszę. Wiedziałem, że nie wyjdę z tego żywy. Kiedy już prawie miałem rozszarpany mózg, przypomniałem sobie, co mi kiedyś powiedziałeś, że moc Boga jest większa od mocy szatana. Powiedziałem, Jezu, jeśli jesteś naprawdę, proszę cię, pomóż mi teraz.
I on to zrobił.
Tak, właśnie tak. Demony odeszły i poczułem nową obecność, coś zupełnie innego. Wydawała mi się święta. Leo, byłem czysty. Powinienem mieć odjazd przez następne dwanaście godzin, ale byłem czysty. Ten narkotyk działa bardzo szybko. Powinienem być na nogach przez całą noc, ale położyłem się i zasnąłem jak dziecko.
Przeczytaj tę broszurę. Ona mówi o tym, jak zostać zbawionym, jak przyjąć Chrystusa jako swego Zbawiciela.
Leo, zrobię to, jak tylko sprzedam wszystkie swoje śmieci.
Clarence, nie czekaj. Szatan może cię zabić, zanim to zrobisz.
Myślałem o tym, co powiedział brat i wyrzuciłem całą marihuanę. Obiecałem sobie, że z tym zrywam. trzydziestego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, dzień po moich dwudziestych urodzinach, poszedłem z bratem do kościoła. Przyjechaliśmy na naszych Harley'ach, w czarnych skórach i tak dalej. Ja miałem długie włosy i brodę.
Minęło sporo czasu, odkąd ostatnio byliśmy razem w kościele.
Oj, sporo.
Ale cieszę się, Słoma, że pozbyłeś się wszystkich prochów.
Wszyscy kumple pytali, gdzie je wyrzuciłem, ale nie powiedziałem nikomu.
Chodź, poznaj moich przyjaciół.
Jesteś pewny, że oni tego chcą?
Wszyscy jesteśmy grzesznikami zbawionymi przez Bożą łaskę. Każda z tych osób też była kiedyś grzesznikiem.
Chociaż wyglądałem dziko, wielu ludzi podawało mi dłoń i mówiło: cieszymy się, że przyszedłeś. Wiedziałem, że mają w sobie coś autentycznego, czego ja nie mam. Radość, gdy śpiewali pieśni i wstawali, by przedstawić swoje świadectwa. Potem prowadzący przedstawił rozważanie Psalmu dwudziestego trzeciego. Pan jest moim pasterzem. Prowadzi mnie na zielone pastwiska. Wiedziałem, że Bóg nie jest moim pasterzem. Podążałem własną ścieżką prowadzącą do smutku i pustki. Byłem zagubionym grzesznikiem potrzebującym Zbawiciela. Wtedy padło zaproszenie. Byłem pierwszym, który wyszedł do przodu. Wołałem do Boga o przebaczenie. Doświadczałem męki z powodu tylu lat buntu i grzechu. Następnie poprosiłem, aby Jezus mnie zbawił i dał mi nowe życie.
Słoma, teraz jesteśmy braćmi w Chrystusie.
Po raz pierwszy w moim życiu czuję się taki czysty. Wiem, że otrzymałem przebaczenie. Nie chcę już więcej grzeszyć.
W drugim liście do Koryntian, rozdział piętnasty, werset siedemnasty, Biblia mówi: jeśli więc ktoś jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne minęło, a oto wszystko stało się nowe. Jesteś nowym człowiekiem, Słoma.
Kupię sobie dużą Biblię i będę ją zawsze miał przy mojej maszynie.
Wygląda na to, że naprawdę to zrobisz.
Cześć, Słoma. Gdzie masz kieliszek?
Przestałem pić. Przestałem też brać.
Chyba żartujesz.
Mówię serio. Postanowiłem pójść za Jezusem. Jestem tu, żeby ci o tym powiedzieć. On jest tym, co najlepszego spotkało mnie w życiu. Kiedy wkroczy w twoje życie, wszystko się zmieni.
I jeszcze mi powiesz, że wolisz słuchać pobożnych pieśni zamiast Black Sabbath?
Ciągle lubię hard rocka, ale wiem, że nie jest to dla mnie dobre. Muszę z tego zrezygnować.
No i na tym właśnie polega problem z religią. Zawsze musisz z czegoś rezygnować.
Jezus oddał swoje życie za grzechy tego świata, twoje również. Ale ty nie musisz niczego oddawać, żeby przyjść do Boga. On akceptuje cię takim, jakim jesteś. Ale kiedy przyjmiesz Jezusa, twoje pragnienia staną się inne. Po prostu ty sam chcesz zmiany.
Może ty. Moja dewiza to żyj i pozwól żyć.
Równie dobrze możesz powiedzieć umieraj i pozwól umierać, ponieważ bez Chrystusa jesteś martwy z powodu swoich grzechów i zmierzasz prosto do piekła. Człowieku, Jezus przyszedł po to, by dać ci życie.
Ty, ty mówisz jak kaznodzieja.
Po prostu chcę przekazać ci prawdę zawartą w Biblii. To ważniejsze niż cokolwiek innego w życiu. Jezus cię kocha. Umarł za twoje grzechy i całkowicie zmieni twoje serce. W Ewangelii Jana trzy szesnaście Bóg powiedział: Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Przez prawie rok chodziłem po barach nie po to, żeby pić, ale by mówić kolegom o Chrystusie. Wtedy Pan pomógł mi zrozumieć, że powinienem dzielić się Ewangelią ze wszystkimi, którzy chcą słuchać. Spaliłem wszystkie moje kasety z muzyką rockową warte setki dolarów. Po czterech latach od chwili, gdy przyjąłem zbawienie, nabrałem przekonania, że Bóg powołuje mnie do służby głoszenia słowa. Mój pastor zachęcił mnie, żebym poszedł do szkoły biblijnej. Poszedłem więc na rozmowę kwalifikacyjną.
Clarence, czy masz maturę?
Nie, rzuciłem szkołę, kiedy miałem czternaście lat.
Jak radziłeś sobie z czytaniem?
Byłem w klasie specjalnej, dla tych, którzy mieli trudności.
Ale czytałeś trochę po ukończeniu szkoły.
Niewiele.
Przeczytałem w życiu tylko jedną książkę.
Jaką?
Biblię. Cztery lata temu przyjąłem dar zbawienia i od tej pory czytam Biblię.
No to zobaczmy, co potrafisz. Przeczytaj ten tekst.
Słowo Boże w Psalmie sto dziewiętnastym, werset sto trzydziesty mówi: Przystępność Twoich słów oświeca i naucza niedoświadczonych. Zrobiłem dziewięćdziesiąt dziewięć procent zadań z testu i zdałem go jako jeden z najlepszych. Potem w trzy lata ukończyłem szkołę biblijną z podwójną specjalizacją. Po sześciu latach pracy jako pastor Bóg dał mi Lindę, wspaniałą żonę. Obdarzył mnie również dwoma synami. Jeden jest teraz w niebie i parą bliźniaków. Cała nasza rodzina służy Panu. Podróżujemy po Stanach Zjednoczonych i innych krajach, prowadząc służbę ewangelizacyjną. Przyjaciele, chciałbym opowiedzieć wam teraz o Bożej miłości. Miłości tak głębokiej, że nie potrafimy jej pojąć. Nie wiem, jak Bóg mógł poprosić swego jedynego Syna, by umarł na krzyżu za nasze grzechy. Nie było jednak żadnej innej możliwości, ponieważ Bóg mówi, że zapłatą za grzech jest śmierć, a On nie cofa swego słowa. Sąd Boży i Boża miłość spotkały się razem na krzyżu. Bóg potępił grzech i jednocześnie ofiarował przebaczenie grzesznikowi. W Ewangelii Jana, rozdział trzeci, werset siedemnasty czytamy: Bóg nie posłał Syna na świat po to, aby świat potępił, ale by świat został przez Niego zbawiony.
Przyjacielu, jeśli chcesz przyjąć Boży dar zbawienia, zapraszamy, byś modlił się w tej chwili razem z nami. Panie, wierzę, że posłałeś Jezusa, by umarł zamiast mnie, że Jego śmierć zmyła wszystkie moje grzechy, że Jego zmartwychwstanie jest moim zmartwychwstaniem ze śmierci i grzechu. Dziękuję, że posłałeś Jezusa. Ze względu na Niego przebacz mi. Dziękuję za dar życia wiecznego. Panie Jezu, wejdź do mojego serca i pomóż mi żyć dla Ciebie. Przyjacielu, jeśli z wiarą modliłeś się z nami, przyjąłeś Bożą łaskę i jesteś teraz dzieckiem Bożym. Napisz nam o tym, żebyśmy mogli wysłać Ci kilka książek pomocnych we wzrastaniu w wierze. Nasz adres: Redakcja Głos Ewangelii, zero zero czterysta czterdzieści jeden Warszawa, ulica Zagórna dziesięć. Telefon zero dwadzieścia dwa sześćset dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem trzydzieści osiem. Wnieś trochę światła w życie Twoich znajomych, mówiąc im kiedy i na jakich falach mogą posłuchać tych inspirujących, prawdziwych historii.
Daj też znać stacji radiowej, która nadała Wyzwolonego, że nadal chcesz słuchać tej audycji. Była to audycja numer dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt osiem. Audycja Wyzwolony realizowana jest przez Pacific Garden Mission, by za pomocą prawdziwych historii pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może być wypełnione po brzegi. Jeśli potrzebujesz rady lub pomocy, zadzwoń do nas i porozmawiaj z kimś, kto chce ci okazać troskę. Ktoś czeka na twój telefon. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, sześćset czterdzieści sześć South State Street, Chicago, Illinois sześćdziesiąt sześćset pięć. Telefon trzysta dwanaście dziewięćset dwadzieścia dwa czternaście sześćdziesiąt dwa.